Nie byłem sobą. Byłem nie wiadomo jaki. Nie wiadomo jaki. Łotrem, bandytą.
Ale to Krzysiek, wszystko to jest tylko i wyłącznie twoja wina przez ten cukier, wiesz?
Wiem.
No.
Na początku chcę przeprosić ordynatora oddziału mego. Przepraszam z całego serca. Druga sprawę, chcę przeprosić lekarkę leczącą moją. Pięknie się opiekowała. Namawiała mnie, żeby został, ja głupi, że nie zostałem.
No i jeszcze kogoś chciałeś przeprosić?
Tylko te dwie osoby. A, i siostry chciałem przeprosić.
To dobrze tam pojechałeś z nimi.